Hej, witajcie w tym już kolejnym, jeszcze kolejnym, jeszcze kolejnym, kolejnym, kolejnym odcinku z Tekkena. Walnę mikrofon. Niedobrze. Yy, tak, tym razem Devil Jin. Yy, przechodzimy od razu do obuki.
Jin Kazama, once consumed by Devil's Blood, declared war on the world as head of the Mishima Zaibatsu.
No.
Deeming Jin to be a high-risk target, the U N forces moved to annihilate Lars Alexanderson's rebel army that was providing him with shelter. An orbital strike launched from a satellite annihilated the rebel army hideout, and his protectors fell one after another.
O! Bardzo dziwne.
The U N's actions enraged Jin, causing him to lose control and set the devil loose in pursuit of vengeance.
Mm. E, to tak, Devil Jin pojawił się w Tekkenie trzy na początku, podczas jego endingu.
Get ready for the next battle.
W Tekkenie cztery uciekł przywiązanym w świątyni Honomaru przez Heihachiego i Kazuję. Jakoś tak to było. Zostawiając ich yy, i uciekając z, z mocami Devil Jina, a w piątce pojawił się jako oficjalna postać. Tak. Po czym chyba w Tekkenie sześć było go mało? Mało historii? W Tekkenie siedem tylko nic nie zrobił, a w Tekkenie osiem pojawia się już bardziej fabularnie i jako alter ego Jina i jako bardziej bardziej normalna osoba.
So, you finally revealed your true self. Round one. Fight.
O kurde. Co się stało? Pyk, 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 pyk. Wow.
Fight.
Czuję się naszpikowany mocnymi atakami, które są idealne pod kombosy. Wow. Wow. Ja czuć tą moc w nim. To jest straszne. Pierwszy raz gram Devil Jinem w ogóle w tej części Tekkena, więc
Get ready for the next battle.
po prostu co, coś jest takiego w tym jego, jej, jego grze, że jest taki przyjemny do walki. A.
Nous éliminerons toutes les menaces de ce monde.
A, co do tego alterego Jina. Yy, bardzo osłabło, jeśli chodzi o bardziej taką właśnie szale, szaleńczość. Yy, Devil Jin zawsze był takim właśnie szaloną postacią. W Tekkenie, yy, w Tekkenie pięć był właśnie Bardziej taką postacią poważną, robiącą wrażenie takiego e, mocno naszpikowanego religią e, postacią. No zwłaszcza przez tą mapę w kościele, którą oczywiście, którą zobaczyliśmy w Tekkenie osiem po, po, ponownie. Eee, co innego było w Tekkenie chyba... Znaczy ogólnie co Tekken, to postać Devil Jina się tak jakby bardzo mocno zmieniała, jeśli chodzi o charaktery. Bo w Tekkenie ta, Tekken Tag Tournament dwa chyba był bardziej już szalony. No właśnie, i właśnie ma taką personę, że się po prostu ciągle śmieje.
Get ready for the next battle.
Z Tekkenem do Tekkena ta postać bardziej szalała. A teraz, tak jak na, naprawdę w fabule głównej, e, gdzie Jin się pogodził z Devilem, bardzo mocno to widać, że no,
Round one.
że uspokoił się. Że taki bardziej potulny się stał. To mi się bardziej chyba nie podoba. Albo Devil powinien być mocno poważny i rozumiejący swoją, swoją siłę, powagę i tak dalej. Bo tak to, tak jak było to w Tekkenie pięć, albo powinien być tym właśnie szaleńcem, który przyjmuje władzę. Tylko wiecie, no jednak postać Devila Jina niestety się kłóci trochę z postacią Devila Kazuyi, gdzie po prostu Kazuya totalnie opanował Devila i moce Devila i, i są dla niego bardzo przydatne. O, ciekawa, ciekawa animka. No. Coś w tym stylu. Ach, no nic. O. No to, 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 to ciekawy pojedynek. Bardziej o Jun wspomnę w, w, w epizodzie postaci o Jun, bo odblokowaliśmy, więc
Round one.
ciekawe. Twoją matkę. Aż mi się przypomniał taki pewien polityk. Ała. No ty. To się kombuje! Jezu, ale on ma potężny ten panel. I mu wszystkie rzeczy się kombują. Niebywałe.
Get ready for the next battle.
O, a to ciekawe. Aha, czyli można powiedzieć, że mamy alternatywną sytuację do, co do tego, co było. Co było w głównej fabule. Ka- Kazuya pokonany. Ym... Dosłownie. Teraz dosłownie odwrotna sytuacja do tego, co było w, w głównej fabule. I że Jin pokonał Devila i w końcu się pogodził z tym, że Devil chce mu pomóc. Tu Devil prawdopodobnie wygrywa i potężnie masakruje. No. To ładne kombo wyszło. Wow. Gdzie jest to? E? E! Zapraszam was na finał. O, o. Ja chyba zapraszam na filmik końcowy. Dziękuję. Hmm. Napierdzielają niego satelitą? Co to jest? Co za rozwiązanie? Eee? Eee? Jaki w tym sens? Co to było? E, nie, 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 ja się tak nie bawię. Nie, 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 nie. To był słaby ending. Nie, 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 nie. Mm, dobra, ja was żegnam. Do następnego. Następnych Dragunów. Pa, pa.